Dzień dobry. To już ostatnie nasze spotkanie w ramach cyklu Godny podziwu, bo. I mamy nadzieję, że wyłuskując niektóre powody naszego podziwu dla Jezusa, przynajmniej dla niektórych z Was, mogliśmy być choć troszkę pomocni w tych dniach pełnych gonitwy, żeby bardziej przylgnąć do Syna Bożego. A na koniec pragniemy odświeżyć nasz podziw dla Jezusa za to, że On oddał za nas swoje życie.
Biblia mówi, że rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów jest ktoś umrzeć. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Nikt z nas nie był ani sprawiedliwy, ani dobry. Już z samego faktu naturalnych narodzin na tej ziemi, w stanie grzechu, wszyscy zasługiwaliśmy na śmierć i wieczne potępienie. Jesteśmy więc wielkimi szczęściarzami, że Syn Boży wcielił się w człowieka, Jezusa z Nazaretu, i jako doskonały Baranek Boży wziął na siebie całą naszą winę i zamiast nas poniósł karę za nasze grzechy, umierając na krzyżu.
Pomyślmy chwilę o tym. Gdy zdarza się nam, że ktoś bezinteresownie nam pomoże, że ureguluje nasze długi, że wyratuje nas z poważnych tarapatów, to jakże zmienia się nasze nastawienie do kogoś takiego?
Tak.
Przy każdej okazji podziwiamy go, wychwalamy, bo przepełnia nas wdzięczność. To, co dla wszystkich nas zrobił Jezus, jest niezrównanie wyższe i wspanialsze od tego wszystkiego, co dla naszego dobra zrobili wszyscy ludzie razem wzięci.
Tak.
On oddał za nas życie.
Nie ma drugiego takiego jak Jezus. Wierzymy w Niego. Pismo Święte mówi, Jego kochacie, choć nie mieliście sposobności Go zobaczyć. W Niego wierzycie, choć pozostaje dla was niewidzialny. I przepełnia was radość niewysłowiona, pełna chwały. Was otrzymujących to, co jest skutkiem waszej wiary, zbawienie dusz. Zachwycamy się naszym Zbawicielem. Nie tylko w święta Narodzenia Pańskiego czy Wielkanoc. Każdego dnia Jezus jest godny naszego podziwu, wdzięczności i chwały.
I gdy całe mnóstwo ludzi na świecie świętuje, oczywiście różnie, zależnie od poziomu ich poznania Boga, ale ludzie świętują narodziny Jezusa Chrystusa, ten cud wcielenia Syna Bożego, to jakże my mielibyśmy nie być w samym środku tego świętowania?
Tak jest.
Jezus jest godny podziwu.
Tak jest.